Dzisiejsza Ewangelia wydaje się być z gatunku tych trudnych, może nawet najtrudniejszych. Bo jak można mieć w nienawiści swoich najbliższych? Ale Jezus zaprasza nas dzisiaj do tego, aby postawić sobie dwa kluczowe pytania, które są bardzo ważne dla naszej wiary. Po pierwsze, kim jest dla mnie Jezus? I po drugie, jakie miejsce zajmuje On w moim życiu? Wielu jest chrześcijan, którzy traktują Ewangelię, traktują wiarę jako kolejny żmudny obowiązek, kolejne zakazy, nakazy. Ale jeśli człowiek zaufa nade wszystko Panu Bogu, jego wiara stanie się prawdziwa, stanie się autentyczna. I tylko taka wiara ma sens, tylko taka wiara prowadzi do nieba. Postawienie Jezusa na pierwszym miejscu w Twoim życiu zyskuje właśnie taki power, jak to mówią młodzi ludzie. I bądźmy świadomi tego, że bez tego nie damy rady obronić własnej wiary. Jeśli idziemy za Jezusem bez postawienia Go na pierwszym miejscu w naszym życiu, nasza wiara przypomina szukanie Boga po omacku. Obrazowo możemy powiedzieć, że jest to budowanie wieży bez środków na jej wykończenie.